Alleluja, alleluja. Maria została wzięta do nieba. Radują się zastępy aniołów.
Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie.
<clears throat> Moi drodzy, uroczystość Wniebowzięcia Matki Bożej to jedno z najpiękniejszych świąt w ciągu całego roku, a z pewnością najpiękniejsze święto maryjne. Dla Matki Bożej jest to dzień największej radości i największego szczęścia, dlatego że czcimy i wspominamy to wydarzenie, kiedy Maryja z ciałem i duszą została wzięta do domu Ojca Niebieskiego. Można więc powiedzieć, że ta ogromna radość Matki Najświętszej wynika z tego, że ona już osiągnęła niebo, że ona już wzięła niejako w posiadanie. W przeciwieństwie do nas, którzy ciągle jesteśmy w drodze, którzy ciągle podróżujemy, oczywiście przeżywamy też radość patrząc na radość Maryi, ale nasza radość jest ciągle radością oczekiwania, radością nadziei, że kiedyś tam dotrzemy, gdzie dzisiaj jest ona. Kościół, wiedząc o tym, że jesteśmy w drodze, nie przedstawia nam poprzez karty Pisma Świętego albo przez czytania mszalne Maryi w niebie, ale właśnie jako wzór, jako inspirację przedstawia nam w różnych momentach Ewangelii Maryję, która także była w drodze do nieba, w różnych chwilach dziejów zbawienia. Kościół nam ją ukazuje idącą, zmierzającą do nieba poprzez różne sceny i wydarzenia ewangeliczne. Dzisiaj mieliśmy taką ważną scenę, opis, nawiedzenie świętej Elżbiety. Więc to jest jedna z pierwszych scen, kiedy spotykamy Matkę Bożą, właściwie po zwiastowaniu następną. W momencie zwiastowania w Nazarecie Maryja dowiedziała się od anioła Gabriela o dwóch tajemnicach. Pierwsza tajemnica, ta najważniejsza i największa, to tajemnica wcielenia Syna Bożego. Dowiaduje się, że ona, prosta, zwykła dziewczyna z Nazaretu, na którą pewnie nikt nie zwracałby uwagi, została dostrzeżona przez Pana Boga i została wybrana na matkę Jego Syna. To jest tajemnica wielka i zdumiewająca, zdolna swoją głębią i ogromem przesłonić cały świat. Natomiast Matka Boża wtedy przy zwiastowaniu dowiedziała się także drugiej tajemnicy. Właśnie dowiedziała się o swojej krewnej, o Elżbiecie, że ta mimo tego, że była już posunięta w latach, że była już w podeszłym wieku, również oczekuje potomka, że jest w ciąży. Oczywiście te dwie tajemnice są w ogromnej dysproporcji. Ta pierwsza dotyczy w ogóle wcielenia, zbawienia rodzaju ludzkiego. Ogromna tajemnica. Natomiast ta druga wiadomość o krewnej z pewnością była miła, ale miała się tak do tej pierwszej, jak światło świecy do blasku słońca.
I po usłyszeniu tych dwóch tajemnic, po zwiastowaniu, naturalne mogłoby się wydawać, że Maryja wtedy, kiedy dowiedziała się o sobie tak niezwykłą rzecz, powinna była już zasiąść w tym Nazarecie, dbać o siebie, pielęgnować się, powinna innym sprawić, żeby opiekowali się nią, bo przecież ona jest absolutnie wybrana na kogoś wyjątkowego, na Matkę Boga. Tymczasem co robi ta prosta, zwykła dziewczyna? Dowiedziawszy się, że sama jest w ciąży, co więcej, że będzie matką Syna Bożego, ukrywa tę tajemnicę w swoim sercu, zabiera najpotrzebniejsze rzeczy i rusza w drogę. Śpieszy się do Ain Karem, aby tam pomóc, opiekować się, pracować przy swojej starszej krewnej, która z pewnością trudniej znosi ten stan błogosławiony. Maryja idzie tam, aby pokazać, że tak naprawdę w życiu najważniejsze są proste, codzienne czynności. I to jest właśnie lekcja dla nas. Ten przykład Matki Bożej, o której słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, kiedy spotyka się z Elżbietą, z krewną. Wielu z nas pewnie nieraz myśli, czy wielu ludzi sądzi, że Pan Bóg oczekuje od nas jakichś wielkich czynów, wielkich dzieł. I tak człowiek nieraz chcąc temu sprostać, czeka na okazję. Czeka czasem latami, że ma się wydarzyć coś wyjątkowego, coś wielkiego i w ten sposób dokonamy czegoś, spełnimy swoje życie. Ale takie myślenie najczęściej kończy się rozleniwieniem i stratą czasu. To jest jakaś tragiczna pomyłka. Dlatego, że w życiu jest zupełnie inaczej. Nasze życie jest jak księga, którą mamy do zapisania. Nie napiszemy, nie zrobimy wielkiego dzieła w jeden dzień, nie napiszemy całej książki, ale każda kartka tej księgi życia to jest jak jeden dzień. I naszym zadaniem jest systematycznie, skrupulatnie, codziennie zapisywać tylko tę jedną kartkę przypadającą na dany dzień. I nie są najważniejsze nawet te wszystkie strony, które już za nami. Z niektórych pewnie możemy się cieszyć i chlubić, innych możemy się wstydzić, bo są stronami jakichś upadków i słabości. Nie są też najważniejsze te strony puste, które są jeszcze przed nami. Nie wiemy, ile ich będzie, ale skoncentrować się trzeba na tej jednej stronie dzisiejszej, na tej stronie mojego dnia dzisiejszego i tego, co się wydarza dzisiaj, co mam do zrobienia dzisiaj, co mogę zrobić dzisiaj i żeby zrobić to najlepiej, jak umiem, najlepiej, jak potrafię.
Tak więc ta droga do nieba, którą nam wskazuje Maryja wniebowzięta, to nie jest droga wielkich czynów, dokonań i wielkich wydarzeń, ale to jest zwykła droga najprostszych, codziennych obowiązków. Nie myślmy więcej o tych wszystkich rzeczach, które moglibyśmy, gdybyśmy tylko mieli okazję. Okazję mamy codziennie, aby robić proste rzeczy. Tego nas uczy Maryja. Tak rozumieli to jej czciciele, choćby wspominany wczoraj święty Maksymilian Maria Kolbe, który zwykł mówić takie zdanie: dobrze spełniać to, co ode mnie zależy, a dobrze znosić to, co ode mnie nie zależy. Oto cała doskonałość i źródło prawdziwego szczęścia. Skoncentrujmy się na tej jednej stronie naszego życia. Jutro skoncentrujemy się na następnej i w ten sposób krok po kroku zmierzajmy tam, gdzie Matka Boża nas czeka. Amen.